Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku projektu Ford G P W siedemdziesiąt trzysta jedenaście. A co dalej? Zaraz zobaczycie, tak więc intro i zaczynamy. Ok, zaczynamy jak zwykle od miejsca do malowania. Akurat ładnie doschła farba na mocowaniu do karabinu. Też mocowanie. Też mocowanie tutaj rzeczy, które na razie jeszcze nie będą używane, ale sobie wiszą. Ale przechodzimy do innego miejsca, a może tu jeszcze po drodze wam pokażę. Poza kamerą zmieniłem wszystkie śrubki na fordowskie i zamieniłem te haczyki na nowe, z tego względu, że te haczyki są nowe, a to było oryginalne z bardzo dużymi wżerami, jakoś mi się to nie komponowało. Teraz mi się wydaje, że to wygląda o wiele lepiej. Śrubki właściwe, tak samo tutaj i tak samo oczywiście po drugiej stronie. Oczywiście teraz to jest kwestia pomalowania, ale już mi się podoba. Wszystkie F-ki stoją na baczność. Ok, idziemy dalej. Co tu się zmieniło? Tu się nic nie zmieniło, ale idziemy na stół. Mam tu kilka rzeczy już w końcu wymalowanych i ładnie wyschły. Twarda się zrobiła farba. Haczyki do tylnej ławki, one no w sumie jeszcze nie będą chyba do końca montowane, bo nie mam mocowania hmm, tych blaszek takich tutaj, co trzymają tą rurę od ławki. Tak więc te haczyki to jeszcze sobie poczekają chyba. Póki co może je tutaj sobie odłożę. Ok. Ale na pewno te mocowanie pod łopatę, śruby, wszystko jest. Wracam do tylnego stelaża Yy, tutaj o, do cewki, do anteny. Takie dwie blaszki trzeba tu będzie wkręcić. Wcześniej ich nie miałem, teraz mam pomalowane, wypieskowane i tak dalej. Wszystko się zgadza. Kolejnym elementem będzie montaż, montaż yy, montażu do yy, blackouta. Na razie sam, samo to. Tu w międzyczasie miałem wypiaskowane tutaj te gniazdo pod magazynek do karabinu, ale jednak yy, ta sprę- te sprężyny tak dociskały ten element, który dociska magazynek, że ciężko to było tam gdzieś doszlifować, domalować i tak dalej i nawet wyszło, no i w końcu to rozebrałem i wyszło tutaj o takie rzeczy niedomalowane jakieś i tak dalej. Tak więc teraz po rozebraniu mogę to wszystko elegancko, zobaczcie, tu niby wszystko pięknie, a tu jeszcze zostały jakieś stare farby. Tak więc to sobie jeszcze doczyszczę mechanicznie, pomaluję i pomaluję to w częściach i później to złożę. Tak więc na pewno to będzie lepiej wyglądało i łatwiej to będzie zrobić, bo w sumie nie robiłem to źle, jakoś tam nie wyglądało, ale ee, ciężko to było pomalować. Ok, tak więc zaczynam od tych detali. No i wracam do rzeczy bardzo ważnej. Wieszak i długo wyczekiwana blaszka, już pomalowana i tak dalej, do złożenia przedniego zawieszenia. No to są rzeczy niezbędne, tak więc za chwilę to auto też stanie z przodu na kołach. A tutaj jeszcze też poza kamerą przyszykowałem już wszystkie wzmocnienia do, do radia. Samo radio rozebrałem. Ten element pójdzie do piaskowania i malowania. To tak samo. Jeszcze jak uzbieram resztę, to wywiozę i to będą kolejne rzeczy, ale póki co muszę się ogarnąć z tymi elementami. Tak więc zaczynamy. Ok, zaczynam od tych blaszek dwóch. To będzie prosta robota, bardzo szybka. Tak więc pokażę Wam to wszystko w wielkim skrócie. Czas wkręcić tę blaszkę. Trochę jestem zdziwiony, nie wiem, czy to mam jakieś zatanie, klucze, te płaskooczkowe, ponieważ ten płaski dosyć ładnie wchodzi na nakrętkę, ale oczko już nie zawsze, tak więc czy te śruby są jakieś niedowymiarowane, że tak powiem, czy jednak te klucze są za słabe. W takich yy, metrycznych praktycznie mi się to nie zdarza, żeby tak nie chciał klucz wchodzić.
A tutaj dosyć często. No i tu mam prostą sprawę. Wystarczy takie wzmocnienie zamontować. Ładnie pasuje. Fajny pomysł. Fajnie, że to mieli wszystko przemyślane i jeszcze tak mocno sygnowane. No to robi właśnie wrażenie, że nie jest to tylko taka jakaś płaska blacha, a jednak ma to jakiś wygląd. Mam nadzieję, że te śruby nie będą za krótkie. A nie, będą właśnie w sam raz. Z tego co tu już czuję. Śruby są idealne, jeżeli chodzi o długość. Nie kupowałem ich specjalnie, to są jakieś tam z kompletu z ewkami, choć tutaj jakby nie powinny, czy nie powinny, no nie muszą być tu z ewkami, ale takie mam, to takie zamontowałem. Będzie minimalny przerost formy nad treścią. Ok, górna przykręcona, teraz jeszcze dolna. Pokażę Wam już efekt finalny. No i ok. Prosta robota zrobiona. Blaszka od dołu. Tu już się martwiłem, bo ta blaszka dotyka się tutaj aż z tym błotnikiem. No gdyby to tutaj, że tak powiem, było jakoś minimalnie to mocowanie zamontowane, no nie wiem, dosłownie milimetr dwa w tamtą stronę, tam jakby w stronę do kierowcy, no to ta blaszka by tutaj po prostu już nie weszła. To mamy jedną i mamy drugą. I zadanie wykonane. Temat mocowania totalnie zakończony wszystkimi pierdołkami. Przechodzimy teraz do chyba tego mocowania, bo to też będzie momencik. Jest zestaw śrubek z podkładkami gotowy, tak więc biorę narzędzia i przykręcam. Ok, zabieram się za dość proste mocowanko, dwie śrubki i będzie po temacie. Uwielbiam takie prace przy Fordzie, którego bardzo często też nazywam Willisem. Z tego względu, że dla mnie to są po prostu Jeepy, no i tyle. Ludziom, jak się mówi, zauważyłem na przykład, że tam buduję Jeepa Willisa z drugiej wojny światowej, ja tak mówię najczęściej, to ludzie mniej więcej jeszcze kumają, o co chodzi. A jak powiem, że buduję Forda, to nie wiem, to myślę, że buduję jakiegoś tam, nie wiem, Mustanga, a jeżeli powiem, że z drugiej wojny, to mówią, że nie wiem, co, nie wiedzą, co to jest, tak więc no, coś w tym jest. Okej.
Tu mamy taką wielką śrubę z łebkiem na płaski klucz, dlatego żeby tutaj to nie haczyło. W tamtych czasach nie używali imbusowych. A, jedna śruba jest od wewnątrz, a druga jest od strony błotnika od wewnątrz zapewne. Ale w sumie nawet tu od spodu całkowicie. Okej, może być i tak. Tu by się przydało od razu zamontować mocowanie pod gaśnicę, którą mam. Ale mam gaśnicę, tak bym powiedział, no nie wiem, dla mnie trochę wymyślną. Nie jest to taka standardowa i no akurat te mocowanie nie dojechało z Anglii do mnie. Gdzieś tam się paczka rozwaliła i tak dalej. No ale przyjedzie, to, to się demontuje. Ok, przyłapane, idę tylko po klucze, dokręcimy i będzie temat zamknięty. Powiem wam jeszcze jedno, że cały czas ten projekt jest pod, fo- pod folią i kiedy się ją odkrywa, ten zapach przede wszystkim tych prezentów połączony z farbą, tą blachą i tak dalej, ale głównie prezenty, to jest coś wspaniałego. To dla mnie taki jakby zapach takiej, nie wiem jak to powiedzieć, takiej oryginalności, na pewno wojskowości. To się często kojarzy z jakimś demobilem troszeczkę, ale jest to bardzo przyjemny zapach. Wcześniej cały garaż tak pachniał. Dzisiaj już tak może nie do końca, ale jest ok. No okej, dzisiaj lecę jak burza. Nic trudnego, takie pierdołki, małe smaczki, ale cieszą. Ok, mam to, mam to, tak więc przejdziemy do blackouta. Napotkałem pierwszy problem, ponieważ mm, ta śruba tutaj powinna być dłuższa i nie wiem, czy takową będę miał, tak więc być może nie uda mi się to przykręcić, ale zaraz zobaczymy. Ok, śruby znalezione, ta jest dłuższa, dwie krótsze, skręcam to i I będzie po pracy. Ok, jeszcze póki co tego nie składam na, nazwijmy to sto procent, ponieważ jeszcze tak się zastanawiam, czy te podkładki tutaj definitywnie powinny być. Muszę popatrzeć na jakieś zdjęcia archiwalne, bo na forach to bardzo różnie bywa. Jedni mają, drudzy nie mają. To jak się tam komuś zachciało, można powiedzieć też, też często są kopiowane po prostu błędy. Patrzymy na tuzów tematu, powiedzmy w internecie, a oni też się mogą mylić, tak więc yy, przyłapię sobie to nakrętkami, żeby to po prostu tutaj nie latało, nie odpadło, ale definitywnie jeszcze nie będę skręcał tak na maksa, bo może się okazać, że będę musiał te, te podkładki stąd po prostu usunąć. Ok, to kolejny dzień, a za chwilę pokażę Wam kilka rzeczy, które zrobiłem poza kamerą. Ostatnio coś często bateria mi pada w kamerce i podczas nagrywania kamera pada, a ja dalej po prostu robię. Tak więc kilka małych drobiazgów znów udało mi się poza kamerą zrobić. E, już tak definitywnie, z czego jestem zadowolony, nie będę do nich wracał. Za chwilę je pokażę, a my za momencik wracamy do przedniego zawieszenia. No i mam nadzieję, że już dzisiaj Ford stanie na wszystkich czterech łapach. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj to, te blaszki wzmacniające, przykręcone y, górna i dolna. Troszeczkę z ławką się pobawiłem, zamontowałem właściwe tutaj blaszki, te sprężynujące na właściwych śrubkach. Brakuje mi jeszcze tutaj tych blaszek, które trzymają jakby ławkę od dołu, ale pokażę jeszcze z tej strony. Zamontowałem już te haki, tak więc ławka już chodzi właściwie. Przydałaby się jeszcze korba. Pewnie ją zamontuję, bo taki w sumie gadżet po prostu. U mnie ona zawsze będzie tylko i wyłącznie ozdobą, z tego względu, że jeżeli jest wyciągarka, to może pokażę jeszcze raz. Jeżeli jest wyciągarka, to tutaj mamy blachę. Blacha zagięta oczywiście od płyty pod wyciągarkę, tak więc korby się tutaj nie użyje. Ok, to tyle jeżeli chodzi o te drobiazgi z tyłu. Tutaj czekam, otwory porobione, czekam jeszcze na wypiaskowanie o, tamtego elementu pod radio. Teraz przejdźmy może do przodu. To zamontowane i yy, uchwyt, podstawa pod blackout. Zwał jak zwał. I jeszcze to poza kamerą troszeczkę pozmieniałem, chodziło mi to po głowie. Wychodzi na to, że tego typu podkładki powinny być tu i tu. Tutaj już nie, tutaj dłuższa śruba. Ale od dołu też na tych dwóch są takie podkładki. A tutaj jest też taka podkładka. O, i tutaj też jest taka podkładka. Później normalna, sprężynująca i to. Chyba będę musiał tylko tą śrubę skrócić, żeby tak nie wystawała.
Taki styl skręcenia pokazuje Scott na swoim kanale G pięćset trzy Team, więc ja postanowiłem jemu zaufać. A w sumie to mi się nawet podoba, jak jest w taki styl to zamontowane. Ok, tutaj mam już wieszak zamontowany. Tak więc resory z przodu już sobie wiszą. Pół resor jeszcze nie jest zamontowany. Nie wiem, czy tu nie będzie z nim problemu, bo on no tak po prostu nie wiem, czy tutaj się mi tak w taki sposób to uda zamontować, czy on nie powinien być na przykład najpierw tu przykręcony, a później tam. Czy mi się go uda tak wygiąć? Tego nie wiem. To jeszcze będę musiał tutaj popatrzeć, ale na pewno chcę dzisiaj skręcić już tamtą stronę drugą. Yy, blacha i dwa cybanty. No i najchętniej to i zakładamy koła. Tak więc do pracy. Ok, cybanty zamontowane, jeden większy, jeden bym powiedział taki zwykły, skręcone. Trochę musiałem tutaj odgiąć, teraz mogę nawet dogiąć ten wężyk. No i najgorsza robota jak dla mnie, czyli znowu zamontowanie amortyzatorów, najgorsza pod kątem założenia zawleczki. Tutaj pozdrowienia dla kolegi Dariusza, który mnie trochę już uprzedził, że będzie problem. No ja już wiem, że będzie problem, bo już z tyłu montowałem, no ale, no ale cóż, trzeba to zmontować. Ok, amortyzator można powiedzieć, że jest zamontowany. Jak zwykle problem jest z tym dociśnięciem tutaj tej podkładki i przełożeniem zawleczki, ale za chwilę przyjedzie mój przyjaciel Tomasz, to mi tu pomoże. Jeden ściśnie, drugi włoży i jakoś to będzie. E, chyba jeszcze dzisiaj nie będę przykręcał koła, bo jutro mają przyjechać te śrubki, więc fajnie by to było od razu zamontować, a później z kołem będzie większy problem. Oczywiście te koło i tak będzie jeszcze pewnie z dziesięć razy ściągane, ale póki co nie chciałbym tutaj się jakoś denerwować. Przechodzę teraz na drugą stronę.
Tak więc tutaj zaraz sobie będę musiał zrobić jakby, nazwijmy to, stanowisko pracy i zacząć działać w tym zakresie. Wydaje mi się, że będę musiał to podlewarować tutaj. To do góry podlewarować i wtedy ten resor mi się tutaj złapie. Albo się mylę, ale wydaje mi się, że się nie mylę i chyba w takiej, w takiej konfiguracji będzie to w końcu możliwe do zrobienia. No zobaczymy. No dobra, yy, zabieram się za pracę. No i właśnie skończyliśmy robotę, jeżeli chodzi o zamontowanie amortyzatorów i cybantów. Żeby powiedzieć, że było ciężko, to, to by było ładniej się powiedziane, co nie?
I jeszcze sobie zrobiłem ten, akurat na faczku sobie strzeliłem.
Yy, leciała krew, było wszystko.
No, także była krew, pot, łze, łez nie było.
Czyli za, za, no, założenie tych yy, zawleczek to jest naprawdę czarna magia, naprawdę ciężko, samemu to jest chyba niemożliwe. Chyba że jak się ma jakieś tam, nie wiem, narzędzia specjalistyczne. Tutaj założenie cybantów, jeżeli chodzi o ten półresor, to też nie była łatwa robota. Yy, zeszło nam, jeszcze zacząłem, no nie wiem, z dwie trzy godziny.
No i co ciekawe, na przykład yy, warto wspomnieć o tych przesuniętych yy, yy, dziurach, nie? Że jak jest oryginalna yy, wersja, no to łatwiej jest założyć tą gumę, jak jest.
No właśnie tutaj cały ten półresor jest w kopii i no troszeczkę to odbiega do oryginału, to po prostu widać. No dobra, ogólnie daliśmy radę, ale naprawdę śmieszna robota, bo to w sumie cztery zawleczki, jakieś jeden, dwa cybanty, a że tak powiem pół dnia zeszło. Uff, ciężko, ale okej, lecimy dalej.
No i do przodu.
Ok, jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, mam to już praktycznie skończone. Zostało założenie jeszcze zawleczek na sworznie yy, przy mocowaniu resorów do ramy, dokręceniu cybantów na amen. I tak naprawdę można zakładać koła i cieszyć się, że Ford stoi na czterech łapach. Ale już jutro mam dostać kolejną taką małą paczkę z trochę ze śrubami, innymi elementami. A chcę wymienić te śruby na fordowskie. Tak więc nie będę sobie jeszcze tych kół zakładał, tak aby tutaj mieć łatwiejszy po prostu dostęp do, do tej całości. Tak więc tutaj sobie to wykańczam póki co i przechodzę do kolejnych prac, a do tego wrócimy jeszcze jutro, ale to będzie pewnie jeszcze ten odcinek. Tak więc do pracy.
I tak, moi drodzy, prezentuje się auto na kołach. Cały przód skręcony. Ok, moi drodzy, auto skręcone. Jeżeli chodzi o zawieszenie, co mnie bardzo cieszy. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że dotarliście w ogóle do tego momentu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, polajkujcie, udostępnijcie, niech to się niesie, trzymajcie się, cześć!